Joł, kochani, lecimy dalej i poznajemy Chrystusa. 28 werset, 10 rozdział. Wtedy Piotr zaczął mówić do niego: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. I Piotr mówi to w kontekście tego, że Jezus ostatnio powiedział, jak trudno tym, którzy mają dostatki i którzy swoją ufność pokładają w bogactwach, w dostatkach tego świata, w światowości i są osadzeni w tym świecie. Trudno wejść do Królestwa Bożego. Jak im jest trudno wejść, ponieważ nie są w stanie i ciężko jest im zrezygnować z tego, co posiadają, ponieważ ich serce cały czas jest złożone w tym świecie, zamiast być złożone w niebie, w Ojcu. I Piotr odnośnie tego pyta się, co z nami? Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. I wejdźmy teraz w skórę apostoła. Wejdźmy w skórę Piotra. Piotr słyszał o Jezusie i pewnego dnia przyszedł do niego Jezus i powiedział: chodź za mną, Piotrze, uczynię cię rybakiem ludzi. I Piotr zostawił łódź, sieci, rodzinę, jakieś biznesy, swoje myśli, wyobrażenia, swoją chatę i poszedł za Jezusem. I teraz Piotr opuścił wszystko, bo postawił Jezusa na pierwszym miejscu. I Jezus dalej mówi tak do Piotra: zaprawdę powiadam wam. Jak Jezus mówi zaprawdę powiadam wam, to jest amen, jest koniec, kropka. Tak jest. W ogóle każde słowo Jezusa to jest koniec, kropka i tak jest. Ale jak Jezus mówi zaprawdę powiadam wam, to jest jeszcze amen, amen, dwie kropki i dwa końce i kropka. Czy jakoś tak. Nikt nie opuszcza domu braci, sióstr, matki, ojca, dzieci lub pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci lub pól, sieci, garażu, żony, domu, posesji, samochodu, komputera, z powodu mnie i Ewangelii, żeby nie otrzymał więcej. O co tu chodzi? Jezus konkretnie wymienia te rzeczy i moglibyśmy tą listę pociągnąć w nieskończoność. A dlaczego? Bo Jezusowi tutaj chodzi o to, żeby postawić go na pierwszym miejscu, tak jak zrobił to Piotr. Żeby Jezus był ważniejszy od twojej matki, twojego ojca, twojego domu, twojego samochodu, twojego pola i w ogóle wszystkiego. Bo tylko wtedy będziesz mógł naprawdę za Nim iść. Tylko wtedy przyjmiesz Jego naturę do swojego życia. Tylko wtedy otworzysz się naprawdę na Chrystusa i nie będziesz słuchaczem oszukującym samego siebie, ale prawdziwym uczniem Jezusa, jeśli postawisz Go na pierwszym miejscu. Jezus jest najważniejszy i o to chodzi Jezusowi. Dalej On wymienia dokładnie te same rzeczy, o których utracie mówił i mówi, że je zyskamy. A dlaczego?
Ponieważ idąc za Jezusem niczego ci nie będzie brakować. Jezus troszczy się o ciebie na maksa. Jezus wypełnia każdą cząsteczkę twojego istnienia i wypełnia cię niewyobrażalnym pokojem, dobrocią, miłością, radością i pełnią życia. Jezus konkretnie mówi, że jeżeli postawisz Go na pierwszym miejscu i zrezygnujesz ze wszystkiego dla Jezusa, stawiając Go na pierwszym miejscu, z Jego powodu i z powodu Ewangelii, otrzymasz stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. W Jezusie nic nie tracisz. Ludzie często myślą, ja nie mogę, ja wybiorę Jezusa, to koniec, to kaplica. Ja kiedyś myślałem, że pójście za Jezusem to jest pójście do seminarium, bo wiecie, zostawiam domek i odłączam się od świata i jadę do seminarium. Po czym okazało się, że w seminarium jest jeszcze więcej świata niż w tym świecie. I kompletnie nie o to chodzi. Pójście za Jezusem Chrystusem zaczyna się tu i teraz w twoim sercu. Jeżeli ty wywyższysz Jego słowo, jeżeli wywyższysz Jego życie w tobie i wywyższysz Jego imię ponad wszystko, wtedy zaczynasz naprawdę iść za Jezusem. I choć prześladowania będą, bo są i będą, jeżeli decydujesz się iść za Jezusem naprawdę, to one od razu się pojawiają. Lecz mimo tych prześladowań ty masz pełnię życia i szczęścia. Nic nie jest w stanie zachwiać twojego pokoju. Nic nie jest w stanie zachwiać prawdziwej Bożej obecności, którą masz w sercu. Nic nie jest w stanie cię złamać, bo nic nie jest w stanie złamać Jezusa, który jest w tobie. I to wszystko jest prawda. I niczego ci nie brakuje. Zyskujesz dużo więcej, a relacje, każde relacje, które budujesz na prawdzie Chrystusa, są trwałe i są tak bliskie, jak relacja z ojcem, z matką, z córką, z siostrą. I stawiając Jezusa na pierwszym miejscu, wtedy tak naprawdę jesteś w stanie kochać wszystkich ludzi, którzy są wokół, którzy są w twoim domu, którzy są w twojej szkole, bo On kocha przez ciebie. Idąc za Jezusem nie tracisz nic, a zyskujesz jeszcze więcej w tym czasie, w czasie prześladowań i w życiu wiecznym, w niebie i kiedy Chrystus powtórnie przyjdzie na ziemię. Dlatego, kochani, weźcie dzisiaj do serca sobie to, aby podjąć decyzję, komu ja chcę służyć. Czy chcę służyć Słowu Bożemu i Jezusowi Chrystusowi, czy jakimś swoim egoistycznym żądzom? Czy chcę iść za Nim naprawdę, czy na niby? Bo jeżeli chcę iść za Nim, to relacja z Nim, spotkanie z Nim i bycie z Nim musi być u mnie na pierwszym miejscu. Wtedy On przemieni moje serce, pośle mnie w miejsce, w którym mnie chce, pośle mnie w miejsce, w każde miejsce, w którym będę Jego światłem i będę realizował Jego wolę w moim życiu, kochając wszystkich Jego miłością. Ojcze, w imieniu Jezusa dziękuję Ci, że idziemy radykalnie za Tobą.
Dziękuję Ci, że nie poddajemy się i wzrastamy w Twojej prawdzie i łasce. Mamy wszystko w Tobie, Ty w nas żyjesz i jesteśmy jedno z Tobą. Nie żyjemy już my, lecz żyje w nas Chrystus i pragniemy biec za Tobą, Panie, i poddajemy Ci nasze serca, byś je przemienił. Stawiamy Cię na pierwszym miejscu. Prowadź nas, Duchu Święty, w imieniu Jezusa. Amen.